Więc jak mówiłem, jest pewna komplikacja. Otóż y, ta osoba, która kupowała ten, ten, ten przedmiot, y, nie jest moją żoną.
A, to faktycznie komplikacja, no to wiecie, w tej sytuacji to ja wiem, no. To podziękujcie tej... A może y, lepiej dajcie jej mój telefon. Ja osobiście jej przekażę. Tak. A co do tej kolacji, no to faktycznie jesteście tak zalatani na tej trasie, to może odłożymy. Co? Co wy na to?
Tak, tak, ma pan rację, panie ministrze. W każdym razie bardzo dziękuję za telefon i za zaproszenie.
No. No, to cześć. Cześć.
No i bardzo dobrze.